Witam serdecznie w wideoporadniku do gry Assassin's Creed. Z przykrością muszę stwierdzić, iż wracamy do Jerozolimy. Tak, niestety. Po raz drugi idziemy do Jerozolimy wykonać kolejne durne, chyba jedno z, moim zdaniem chyba najdurniejsze z zabójstw.
Głupiec chyba postradał zmysły.
Ale cóż, pierwsza sesja będzie mało stresogenna ze względu na fakt, iż będzie to tylko i wyłącznie zwiedzanie punktów widokowych i ratowanie cywili.
Zabijając kogoś z ukrycia, możesz wywołać zamieszanie. W tym celu rzuć w ofiarę sztyletem, zepchnij ją z dachu lub dokonaj skrytobójstwa.
Lub rzuć bombę atomową i rozpierdol całe miasto. No i dobra, jesteśmy w Jerozolimie. Idziemy pogadać z Malikiem Pyskatym.
Pokój i bezpieczeństwo, Maliku.
Oby w tym mieście zapanowało choć jedno. Czemu mnie dziś nachodzisz?
Al-Mualim wyznaczył Machadina na śmierć. Co możesz mi o nim powiedzieć?
Podczas nieobecności Salah Hadina miasto nie ma odpowiedniego przywódcy i Machadin wyznaczył siebie do tej roli. Cele swe osiąga strachem i przemocą, ale tak naprawdę nie ma żadnych praw do tego stanowiska.
Dziś to się skończy.
Jesteś zbyt zapalczywy. Nie mówimy tu o jakimś handlarzu niewolników, tylko o dobrze chronionym władcy Jerozolimy. Radzę ci uważnie zaplanować atak. Musisz lepiej poznać swoją ofiarę.
Z twoją pomocą uda mi się. Gdzie twoim zdaniem powinienem rozpocząć poszukiwania?
Co ja słyszę? Naprawdę prosisz mnie o pomoc zamiast jej żądać. Jestem pod wrażeniem.
Wykrztuś to z siebie.
Jak chcesz. Oto miejsca, w których bym szukał. Najpierw na południowy zachód od meczetu, później na południe stąd. Są tam dwa interesujące miejsca. Jednym jest kościół na południowym krańcu, drugie to ulica w pobliżu synagogi.
Dziękuję za pomoc, Dai.
Nie zepsuj tego, Altairze.
Wyjątkowo w pokojowy sposób odbyła się ta rozmowa z Malikiem. Tak więc idziemy walczyć. Znaczy, no, walczyć też. Walczyć o jak najszybsze zakończenie tej sesji, aby jak najszybciej wynieść się z tej durnej Jerozolimy. Po zabiciu Wilhelma z Montferratu otrzymaliśmy dodatkowe noże do rzucania. Teraz mamy ich 10. 10 nieszczęśników pod rząd otrzyma strzały z noży. Nie 5. Idziemy na pierwszy punkt widokowy.
Puf, puf. Czy ja się nie pomyliłem? Właśnie. Coś za blisko ten punkt.
Odejdź stąd!
Ups. Tego żeś się nie spodziewał. O Boże, ciało spadło na dół. A, ten punkt widokowy to to badziewie. Dobrze. O, sorry. Puf. Dobrze, rozejrzyjmy się. Mamy tu mnóstwo cywili do uratowania.
Irytujesz mnie!
Really?
Błagam, nie rób mi krzywdy! To, czego nauczasz, to ohyda! Bluźnierstwo! Miejsce!
Brawo!
Morderca, jesteś zwykłym
Uuu, nie udało mi się.
Przestań uciekać! Nie zdołasz uciec! Ten człowiek jest mordercą! Straże tutaj!
Ten człowiek właśnie kogoś zabił.
No. Gładko poszło.
Dziękuję ci, chłopcze. Chciałbym, żeby moi synowie byli w połowie tak waleczni jak ty. Możesz być pewien, że usłyszą historię o tym, jak zachowuje się prawdziwy bohater.
Aha. Fajnie.
Na wolności jest morderca.
Och, co się stało?
Muszę to powstrzymać. Jak ktoś może się spodziewać, że mnie pokona?
Ha!
Strata mojego czasu.
O ty, Mendo! Wykonał kontrę.
Pięknie.
Trzymajcie go, zanim znów kogoś zabije!
Co się drzecie? Chociaż w sumie pójdziemy w tą stronę. Czas ukraść trochę ostrzy.
Jak do tego doszło?
Jak to się stało?
Sorry. I'm so fucking sorry.
Giń, złodzieju!
Ochrabanoisi.
Koniec twego życia!
Muszę to powstrzymać, zanim coś
Niewierny, nie masz ze mną szansy. Bóg jest po mojej stronie. Zapłać za swe grzechy!
Nie.
Ten człowiek jest mordercą!
Yeah.
Chwała Bogu, ocaliłeś mnie! Całe miasto usłyszy o twoim poświęceniu.
Super, super, super.
Dobry Boże, co tu się stało?
Tylko 8 mieszkańców, tak? A było 12 kiedyś. Widać, jaka ta Jerozolima jest mała. Spójrzcie na tą dzielnicę. Malucieńka. O! Nowy pasek synchronizacji. Świetnie.
Pożoga wojny trawi nasz kraj, a tysiące istnień poświęcane są w jego obronie.
18.
Wygląda to na tragedię. Ja jednak nazywam to zaszczytem.
Synagoga, tak?
Umrzeć w służbie Boga. Umrzeć walcząc za to, w co wierzymy. Nie ma większej chwały.
Skoro tak mówisz.
Stoję tu dziś przed wami, by was przestrzec. Jeśli Ryszard zajmie Jaffę, nic nie zatrzyma go już na drodze do Jerozolimy. Musimy powstrzymać go, nim jego pochód naprawdę się rozpocznie. To nasze miasto. Zawsze nim było.
Puf.
I naszym obowiązkiem jest
Teraz tu.
bronić go po kres życia. Krzyżowcy muszą zostać zniszczeni. O, naprawdę mnie zaskoczyłeś. Angielski król i jego armia niewiernych maszerują na południe, pozostawiając za sobą koszmar i śmierć.
I bum. Cup, cup, cup.
Zapłać za swe grzechy!
Ładnie to tak. Atakować od tyłu.
Przysłał nam zwycięstwo!
To nie będzie zbyt trudne. Strata mojego czasu.
Co jest? Nie mogę kontry wykonać.
Przeklęty król i przeklęta jego armia niewiernych.
Trzeba się wziąć za siebie.
Wstępują przeciw woli Boga i
Nie mogę wykonać kontry, no. No. Cie.
Całe szczęście, że się zjawiłeś. Jeszcze chwila i byłabym zgubiona.
Of course.
To nie w porządku.
Obronimy cię, bracie.
Dobra. Następny punkt widokowy. Jest chroniony przez muzułmanów. Kurwa, musiał się tego złapać.
Ciekawe, co tu się stało.
Kmiot.
O nie, co tu się stało?
O Boże. Świątynia.
Nie masz po co tu być! Odejdź!
Kto tu się odzywa? O, sorry. Tu to jest, tu jest punkt widokowy, żeby go nie przegapić, żeby później nie biegać po całym mieście. Oj, psychole.
Odejdź już!
Ja, już mnie nie ma. Puf, ała. Muzułmanie. Strażnicy, którzy nie chcą nas tu oglądać. Nie tu chciałem spaść. Chciałbym teraz jeszcze stąd wyjść.
Tylko parę monet.
O Boże.
Zaraz na kogoś wpadnie.
Proszę tylko o parę miedziaków.
Ochrabanwazi.
Powstrzymajcie go!
To koniec twego życia!
O Boże, templariusz.
Śmierć niewiernemu! Nie możesz wiecznie uciekać!
Nie powinni walczyć. Ktoś na tym...
Hehe. Żyj.
Już nie żyje.
Jeden cios za dużo. No co jest?
Proszę, nie możecie mnie wspomóc? Jestem biedna, chora i głodna.
Pięknie.